Cześć, witam Was po krótkiej przerwie na kanale, ale była spowodowana tym, że nie za bardzo działo się cokolwiek w portfelu. Dzisiaj postanowiłem dla Was nagrać ten materiał. Możliwe, że trochę za wcześnie, bo niedługo będą wyniki X T B, ale pokażę Wam, co w tym miesiącu się podziało. Nie było tego dużo, ale uzbroiłem się w pozycję gotówkową. Trochę na tych akcjach jednak się uszczupliłem. No ale co, lecimy. Grupa Klepsydra została sprzedana przeze mnie szóstego października. Po tym jak wyszedłem na niej na leciutki, dosłownie tam chyba trzy złote na plus, sprzedałem, później to już spadło, także wykorzystałem ten moment, żeby po prostu pozbyć się tej pozycji, bo już zalegała mi w portfelu, miałem co do niej inne plany, chciałem dużo szybciej się tego pozbyć. No a tak można powiedzieć, że wegetowała w tym moim I K E, a wolę jednak w coś bardziej mm, long term zainwestować. Także kupiłem akcje X T B, akurat wtedy były po dobrej cenie, spadły poniżej siedemdziesięciu złotych, więc stwierdziłem, że dołożę do swojej pozycji. Dalej, co zrobiłem? Wpłaciłem tysiąc dwieście złotych na X T B, ale do tego przejdziemy zaraz, bo to poszło na konto dolarowe. Nic z tego nie zostawiłem na I K E, nic z tego nie zostawiłem na P L N-ach, także do tego sobie przejdziemy. Dalej, Intuitive Surgical, również świeczka w górę, również tam dosłownie nie wiem, czy nawet złotówka, dwie, ale zysk, który mm, też myślę, że w dłuższym terminie byłby większy. On już był większy, ja miałem to na plus sto złotych, ale jednak nie pasuje to do mojej strategii inwestowania, tym bardziej do mojego I K E. Te zmiany kursów walut też nie pomagają, także pozbyłem się tego i raczej nie powrócę na koncie I K E. Możliwe, że kiedyś wrócę na przykład na koncie dolarowym, ale to jakby przyszłość. Co dalej? No, pozbyłem się P K O B P. Tutaj, no, można powiedzieć, że świeża pozycja, bo pozycję kupiłem w tamtym miesiącu, a tutaj już y, zostaje sprzedana na nawet fajnym zysku, tam chyba ponad pięćdziesiąt złotych udało mi się zyskać. Te wszystkie transakcje oczywiście są na koncie I K E. Y, tutaj z P Z U również się mm, wy-, <laughs> wystrzelałem, wyprzedałem dwie akcje. No, chciałem zbudować sobie jakąś tam pozycję na tym P Z U, ale po jakichś tam różnych informacjach, które napływają, trochę zrobiłem researchu, trochę sobie pomyślałem I stwierdziłem, że P Z U spoko, ale jak jest na plusie, to na razie sprzedam. Możliwe, że odkupię, na pewno nie obrażam się na tą spółkę. Chciałbym ją w przyszłości mieć, bo pasuje fajnie do mojego portfela I K E i strategii. Tak samo P K O również bym chciał je mieć, tylko że aktualne wyceny pozwoliły mi zgarnąć zysk i troszkę się wzbogacić o gotówkę do konta. A tak jak mówię, dzisiaj wyniki X T B, no i możliwe, że jakieś zakupy poczynię, jeżeli spadnie do sześćdziesięciu trzech złotych, bo tam będziemy testować raczej granice, zależy jakie te wyniki będą oczywiście, no to tam pomyślę, co zrobimy. Najwyżej będę dalej siedział z rękami pod dupą, tak jak to robię do tego momentu. No ale to musimy chwilę jeszcze poczekać. No a my przechodzimy do trochę ciekawszej sprawy, czyli konta dolarowego, na którym zbieram głównie rejty i E T F-y na Nasdaq sto. Tutaj w tym miesiącu co? Jeszcze pod koniec września zakupione Realty, e, za sześćdziesiąt dolarów jedna akcja, żeby tam podejrzewam sobie troszkę, e, przyspieszyć te dywidendy na kolejny miesiąc. Dalej dokupiony Nasdaq, tak jak mówiłem, za trzydzieści dolków. No i tutaj właśnie ta wpłata tysiąc dwieście złotych poszła na trzysta dwadzieścia trzy dolary na to konto. I tutaj piętnastego października to jest mm, piętnastego każdego miesiąca, to jest moment, kiedy ja, e, na Twitterze X-ie obecnie przeprowadzam ankietę. Możecie wbić na mojego Xa Kiss J cztery, małpa Kiss J cztery lub milion przed trzydzieści. Powinniście mnie znaleźć tam bez problemu. I ja tam przeprowadzam takie ankiety, w których ludzie głosują, co mam kupić w danym miesiącu. W tym miesiącu był to Equinix za sto pięćdziesiąt dolarów, Aleksandria za siedemdziesiąt. Teraz jestem na lekkiej stracie z tą Aleksandrią, ale to za sekundę. I Realty. Tutaj były większe zakupy, bo większa wpłata. W tym miesiącu można powiedzieć, że trochę premium wpłata, także większe zakupy. No a co do tej Aleksandrii, to tu jeszcze dzisiaj, dosłownie przed chwilą, przed nagrywaniem tego odcinka dokupiłem dwie akcje, no bo był du- duża świeczka w dół, a ja z takiej świeczki chętnie korzystam. Ogólnie dzisiaj jakieś tam spadki na rejtach. Ja się tym nie przejmuję, dopóki dolar jest tani, dokupuję. Nie wiem, kiedy przestanę, ym, zbierać te rejty. Na razie nie mam aż takiego wyznaczonego celu. Chciałbym, żeby Realty wypłacało mi sto złotych dywidendy miesięcznie. To jest fajny cel, uważam. Tylko że do tego celu jeszcze bardzo dużo brakuje.
bo na ten moment powinienem chyba dostawać, jeżeli mnie <laughs> nie myli moja matematyka, to około sześciu dolców. No więc jeszcze trochę brakuje. <laughs> Także no na razie czekamy. Myślę, że jak sto akcji Realty przekroczę, to już będzie taki ten portfel rzeczywiście bardzo mocno rozbudowany. No i wtedy będzie trzeba myśleć, czy dalej się opłaca to budować, czy już trzeba troszkę w coś innego iść. No ale na ten moment ja wam dziękuję za ten odcinek. Będę dzielił się z wami na pewno w przyszłym miesiącu, może jakieś lepsze ruchy poczynię, może coś bardziej agresywnego. Na razie zostawcie suba, cześć!